Polski Cukier Kluczevia Stargard na 4 kolejki przed końcem sezonu zapewnia sobie mistrzostwo i awans do Betclic trzeciej ligi. Tak wygląda terminarz 30. kolejki KEEZA4LigaZZPN. Kluczevia musiała wygrać w Wałczu. Na wyjazdach o punkty walczyli Biali i Bałtyk. Zaczynamy w Gościnie. Miejscowy Olimp jest w coraz trudniejszej sytuacji i potrzebuje punktów w walce o utrzymanie, a Ina szukała przełamania po serii słabszych spotkań. Mecz znakomicie rozpoczął się dla gości z Goleniowa. Już w drugiej minucie zespołową akcję pod samą bramką wykończył Jakub Paradziński. Gospodarze szukali szansy na wyrównanie. Henger interweniuje za polem karnym, próbuje to wykorzystać Bartosz Stadnik, ale zabrakło mu precyzji. Kilka chwil później Stadnik znalazł się w jeszcze lepszej sytuacji, jednak nie sięgnął piłki po zagraniu Kajma. Błąd popełnia obrona Olimpu, Rostochylów lobuje Głąba, ale ten dogonił piłkę i wybił ją tuż przed linią bramkową. Z dystansu Gozdal! To mogła być piękna bramka. Przed szansą Oliwier Kajm, słupek ratuje Inę. Ina mogła również dobrze zacząć drugą połowę, ale pomylił się Łukasz Szymfeld. Kolejny pojedynek sam na sam i dobrze wychodzi z bramki Arkadiusz Głąb. Znów przed szansą Dawid Flegiel i znów górą bramkarz gospodarzy. Tuż przed końcem Olimp mógł jeszcze wyrównać, ale słupek i szczęście było po stronie Iny. Bramka z początku spotkania okazała się decydująca. GKS Manowo, podobnie jak Olimp, potrzebuje punktów do utrzymania, a Bałtyk walczy o miejsce dające prawo gry w barażach o trzecią ligę. Oliwier Żulicki uderza z rzutu wolnego i świetnie broni Maksymilian Witkowski. Bałtyk przeważał i w końcu objął prowadzenie. Jakub Zieliński trafia już w trzecim z rzędu spotkaniu. Gospodarze nie zamierzali się poddawać. Jakub Janasik z wolnego i piłka po ręce Deklerka ląduje w siatce. Rzut rożny dla GKS-u, celna główka i świetna parada Pawła Raka, który jednak nie jest bramkarzem, więc obejrzał czerwoną kartkę i gospodarze otrzymali rzut karny. Odpowiedzialność wziął na siebie Łukasz Wiśniewski i przegrał pojedynek z Deklerkiem. Grający w osłabieniu Bałtyk nadal był groźny. Żulicki! Kolejna parada Witkowskiego. W drugiej połowie bramkarz GKS-u też miał co robić. Szaflarski głową i jeszcze jedna dobra interwencja. Kolejny raz Żulicki i znów broni Witkowski. Oliwier Żulicki próbował aż do skutku. Piękny gol z rzutu wolnego. Kolejna akcja gości i Dmytro Halko wykańcza podanie od Sebastiana Gintera. Mimo straconych bramek Witkowski dalej utrzymywał formę i zatrzymał Wiktora Dodziana. Nie pomogło to jednak gospodarzom w zdobyciu nawet punktu.
Iskierka Szczecin w 30. kolejce podejmowała rezerwy Kotwicy Kołobrzeg. Gospodarze szybko objęli prowadzenie, Kacper Tokarewicz trafił w sytuacji sam na sam. W 9. minucie prowadzenie podwyższył Miłosz Orpel. Kotwica odpowiedziała rywalom kontaktowym trafieniem, a do własnej bramki piłkę posłał Patryk Ortel. W tym meczu tak naprawdę strzelała tylko Iskierka. Kacper Tokarewicz ustrzelił dublet, a chwilę później miał na koncie hat-tricka. Tokarewicz mógł przed przerwą mieć 4 bramki, ale Mikołaj Piętka obronił rzut karny. Po przerwie Iskierka strzelała dalej. W 48 minucie strzałem pod poprzeczkę podwyższył Jakub Korzeniewski. A 2 minuty później kolejną bramkę dołożył Kacper Tokarewicz. Po minucie znów do siatki trafia Tokarewicz. Zawodnik Iskierki był nie do zatrzymania. W 3 minuty skompletował drugiego w tym meczu hat-tricka. Iskierka jednak się nie zatrzymywała. Po rzucie rożnym trafił Patryk Ortel, rehabilitując się za samobójczą bramkę. Swojego gola w tym meczu dołożył także Gracjan Matuszak. A strzelanie zakończył ten, który je rozpoczął. Kacper Tokarewicz zakończył mecz z 7 bramkami na koncie i pozycją lidera klasyfikacji strzelców. Kosmiczny występ. Kluczevia miała jasny plan na mecz w Wałczu. Wygrać i zapewnić sobie awans do Betclic trzeciej ligi. Jego realizację w 23 minucie rozpoczął Piotr Surma. A po chwili drugą bramkę dołożył Bartłomiej Babiak, który zmienił tor lotu piłki po uderzeniu Gruchały Węsierskiego. Znakomitą sytuację na kontaktową bramkę miał Krystian Kasperek, ale posłał piłkę obok słupka. Jeszcze przed przerwą Kasperek wyregulował celowniki, na drodze Kluczewii pojawiła się pierwsza wyrwa. Kluczevia długo nie mogła przełamać stykowego wyniku. Wtedy z dystansu huknął Dominik Dziąbek, nie dając żadnych szans Odolczykowi. W samej końcówce Kluczevia jednak znów dała się zaskoczyć. Z rzutu karnego trafił Konrad Trzmiel. W doliczonym czasie z podania Dudka skorzystał jednak Michał Magnuski i Kluczevia mogła się witać z trzecią ligą.
Mamy to, na co ciężko pracowaliśmy 3 ostatnie lata i to jest najważniejsze. Mamy fajny zespół, fajnych ludzi w klubie, kibiców, którzy są bardzo blisko, bardzo wspomogli, wszystkich naszych sponsorów, ludzi, którzy tutaj od <clears throat> kilkudziesięciu lat przy tym klubie ciężko pracują. I wracamy po 3 latach do trzeciej ligi i bardzo się z tego cieszymy. Z jednej strony trochę spokoju, że wreszcie żeśmy to domknęli, bo też tam nerwowo było w tym sezonie. A z drugiej strony znowu te emocje, znowu trzeba się przygotować do tej ligi, bo jej tak naprawdę ja przynajmniej ja tej ligi nie znam. Od kiedy jestem w klubie, <clears throat> to była czwarta liga, więc ja tej ligi nie znam, ale na pewno tak popracujemy teraz między sezonami, że nie chcemy spaść, chcemy spokojnie w tej lidze pograć i taki jest cel i spokojnie budować klub dalej, rozwijać te struktury, budować akademię, rozwijać infrastrukturę. <clears throat> To jest najważniejsze, budować całą społeczność wokół tego klubu, żeby była jeszcze większa niż teraz, więc taki jest cel.
W pierwszej rundzie, kiedy już mieliśmy taką przewagę, to tak liczyłem na to, że ten awans będzie rozstrzygnięty dużo szybciej. Niestety początek rundy rewanżowej może nie był najlepszy, ale później wszystko wróciło do normy i uważam, że z przebiegu całego sezonu byliśmy zdecydowanie najlepszą drużyną i zdobyliśmy ten upragniony awans. Znaczy Orzeł walczy o utrzymanie, gra na swoim boisku, to z takimi drużynami to zawsze się ciężko gra. My wiedzieliśmy, że tym meczem musimy postawić tą kropkę nad i. Wygraliśmy, myślę, że zasłużenie. Osiągnęliśmy jeden z celów, jakim był awans, ale już w środę czeka nas mecz w półfinale Pucharu Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej. Nie ukrywam, że naszym marzeniem jest też dojść do finału i powalczyć o wygranie.
Gavia Choszczno wciąż plasuje się w strefie zagrożonej spadkiem i w Szczecinku chciała zdobyć punkty z wciąż niepewnym utrzymania MKP. Szansa gospodarzy, strzał za szesnastki, odbija Kuligowski, można dobić do pustej, ale zawodnik MKP nie spodziewał się takiej okazji. W odpowiedzi świetna szansa dla gości, ale piłka ewidentnie nie chciała wpaść do siatki. Grzegorz Gicewicz uderza z rzutu wolnego i to mogło zaskoczyć Licharewa. Maciej Sobczyk w sytuacji sam na sam trafia prosto w Kuligowskiego.
W drugiej części skuteczniej zaatakowała Gawia, Basisty do Dyca, a ten z bliska otwiera wynik spotkania. Gospodarze ruszyli odrabiać straty, ale czujny w bramce był Kuligowski. Teraz z dystansu strzela Gawia i Licharew utrzymał gospodarzy w grze. Grzegorz Basisty w indywidualnej akcji podwyższa prowadzenie Gawi, zostając bohaterem meczu. Biali Sądów kapitalnie rozpoczęli spotkanie w Gryficach. Zaderejko głową Radosław Surma i piękna bramka doświadczonego obrońcy. Podwyższyć powinien Kacper Sykut, ale dobrze w bramce zachował się Mistygacz. Z dystansu Ilja Sobol. Mistygacz odbija, dobitka niecelna. Biali przeważali, a Mistygacz robił co mógł, żeby utrzymać Spartę w grze. Tym razem zatrzymał Kejtę. Na początku drugiej połowy koszmarny błąd Sparty, to musi się skończyć bramką, a jednak wyjaśnia wszystko Jakub Mistygacz. Biali w końcu dopięli swego, w sytuacji sam na sam podwyższył Dmytro Kopytow. Z dystansu uderza Alan Kosiński i ponownie świetnie broni Jakub Mistygacz. Zakaraja do Kopytowa, a ten strzałem pod przysłowiową ladę zapewnia białym kolejne zwycięstwo. Mechanik wciąż jest uwikłany w walkę o utrzymanie i potrzebował punktów w meczu z Gwardią, którą przed stratą bramki znakomicie uchronił Hartleb. Gospodarze nie rezygnowali i ponownie na drodze stanął im bramkarz Gwardii. Straty odłożył jednak tylko w czasie. Kazimierz Misztal wykorzystał dośrodkowanie z rzutu rożnego. Po chwili było już 2-0. Hubert Górka strzałem po ziemi zaskoczył bramkarza Gwardii Koszalin. Gwardia się otrząsnęła i złapała kontakt. Sytuację sam na sam wykorzystał Robert Smutek. Gospodarze nie zamierzali jednak oddać cennych punktów. Kolejny rzut rożny i tym razem skutecznie główkuje Karol Saganowski. Gwardia znów szukała kontaktu z mechanikiem i miała szansę, ale Sochalski obronił strzał Kamila Bazylego. Udało się na 5 minut przed końcem regulaminowego czasu gry. Ładnym strzałem popisał się Mateusz Marszałek. Niemal kopia wcześniejszej akcji i tym razem piłka przelatuje nad poprzeczką. Mechanik zgarnia bardzo cenne 3 punkty.
Na pewno rozczarowanie, no bo mecz trwa 90 minut plus to, co sędzia doliczy. My zagraliśmy tylko 45 minut takie, jakie byśmy chcieli grać i takie, jak zakładaliśmy przed meczem. No, musimy sobie przeanalizować, czym to jest spowodowane, bo tak nie można grać, no bo trzeba grać 90 minut plus to, co sędzia doliczy, a nie tylko połowę. No, było to za mało. Mechanik był zespołem dzisiaj konkretniejszym, był chyba bardziej zdeterminowany niż my, na pewno w pierwszej połowie.
Był agresywny, strzelił bramki też ze stałych fragmentów, co nam do tej pory się nie zdarzało, także no na pewno pierwsza połowa bardzo słaba w naszym wykonaniu, a druga połowa, tak jak już tutaj wcześniej powiedziałem, można być z niej zadowolonym, no ale summa summarum nie dało to punktu.
Darłowia również potrzebuje punktów do utrzymania i od początku ruszyła na Błękitnych. Michalski! I dobrze broni Czarnota. Kamil Michalski przed kolejną szansą i tym razem zmieścił piłkę między słupkiem a bramkarzem. Darłowia chciała pójść za ciosem, Mbalo Balde i słupek ratuje Błękitnych. Błękitni wrócili do gry po stałym fragmencie. Pozostawiony bez opieki Jakub Janeda doprowadził do wyrównania. W drugiej połowie Darłowia mogła wrócić na prowadzenie, ale Stankiewicz trafił tylko w boczną siatkę. Zdunek w pole karne, Maciej Ogielski wygrywa przepychankę z obrońcami i broni Gołębiewski. Maciej Ogielski wszedł po przerwie i od początku był aktywny w ofensywie. To się opłaciło. W sytuacji sam na sam minął bramkarza i trafił do pustej. Kolejne dośrodkowanie Bartłomieja Zdunka, Ogrodowski i broni Gołębiewski. Bartłomiej Zdunek i jeszcze jeden atak, radzi sobie z dwójką obrońców, wystawia do Barabasza, ten tylko dopełnia formalności. Danilo decyduje się na strzał, Czarnota odbija na głowę Stankiewicza i piłka przelatuje nad poprzeczką. Darłowia zagrała dobry mecz, ale wróciła bez punktów. Na zakończenie kolejki jesteśmy w Dębnie. Dąb podejmował Chemik Police i objął prowadzenie po skutecznej główce Samuela Hajkama. Gospodarze zdecydowanie lepiej weszli w mecz. Szybka wymiana podań i Mateusz Kwiatkowski trafia w sytuacji sam na sam. Po przerwie gospodarze powinni dołożyć kolejną bramkę, ale strzał Plucińskiego obronił jednak Koza. Chemik trochę niespodziewanie wrócił do gry, kiedy bramkę kontaktową zdobył Maksymilian Bugara. Chemik atakował dalej i wywalczył sobie rzut karny, który zmarnował jednak Dominik Lis. 4 minuty później Lis się zrehabilitował i mierzonym strzałem doprowadził do wyrównania. Komplet wyników 30. kolejki. Zwycięstwo na wagę mistrzostwa odniosła Kluczevia Stargard. Iskierka postrzelała w meczu z Kotwicą, a bardzo cenne punkty przywiozła Gawia. Aktualna tabela KEEZA czwartej ligi. Znamy już mistrza, ale trwa walka o drugie miejsce i baraże. Dużo zespołów uwikłanych także w walkę o utrzymanie. Ponownie mamy nowego lidera klasyfikacji strzelców KEEZA czwartej ligi. 7 bramek w jednym meczu. Kacper Tokarewicz został bohaterem weekendu i nowym liderem klasyfikacji. Tak wygląda plan 31. kolejki. Bezpośredni mecz o utrzymanie czeka nas w Darłowie. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym magazynie.